Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Ponieważ są wakacje, dlatego mamy dzisiaj dla Was coś specjalnego. A co to będzie? Zaraz się przekonacie. Zapraszamy na film. Cześć! Kochani, mamy tu dzisiaj przygotowane dla Was różne sprzęty do robienia baniek. I będziemy dzisiaj co robić, Amelka? Puszczać bańki, tak? Okej, no to co dziewczyny, próbujemy?
Tak.
Mamy, słuchajcie, wlany. O, brawo, Amelcia! Zobaczcie, Amelka też już banieczki puszcza, ona już...
Ja mam rajdy do przebijania.
Dobra, Amelka tutaj, zobaczcie, dmucha, tak. Tu, Amelko, tu dmuchamy. O. Okej, Misia zaczyna. Mamy taką wielką, słuchajcie, misę, można to nazwać. Tutaj wlałyśmy płyn do baniek i...
Mama, mama!
Dobrze, i będziemy próbować puszczać bańki. Oto ja mam taki sprzęt, a Misia ma takie koło. Wow, Amela, zobacz.
Prysznic baniek.
Dobra, to ja teraz próbuję.
Skąd to się wzięło?
Amelka, gdzie masz swoje banieczki?
Nie ma.
Nie ma? Mamy jeszcze takiego fajnego delfinka, zobaczcie. Naciskamy guziczek. Wow!
I delfinek nam puszcza banieczki.
Jej!
Łapiemy banieczki, łapiemy. Dobrze, proszę bardzo, Amelka teraz.
O, o, o.
Uwaga, uwaga. Tu trzeba nacisnąć, mama pomoże. Tak. I... Wow! Ale ślicznie. Tak. Kochani, to my robimy banieczki dalej, a z Wami się już żegnamy. Życzymy Wam udanych jeszcze wakacji. Bawcie się i wykorzystajcie ten czas na maksa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Cześć!
Cześć!